Juchej, cześć, siemanko, widzę z tej strony oczywiście Lewy, a dziś wraz z Kangusem, czyli moim przyjacielem, zagramy sobie w kółko i krzyżyk w wersji piłkarskiej. Zapraszam was już do oglądania, nie przedłużam, pamiętajcie o subskrypcji klasycznie na moim palcu i lecimy do odcinka. No dobra, no to jesteśmy tutaj z Kangusem, yy, pierwszy raz tutaj właśnie nagrywamy. Mm. Okej, ja zaczynam, yy, Hiszpania, złota piłka. No to może być tutaj Rodri. O, dobra, to był ten. Okej.
Okej.
Mm, Liverpool, złota piłka, Mohamed Salah.
Bardzo śmieszne. Jest chyba nieironicznie jeden gracz tylko. Liverpool Ballon d'Or.
No właśnie. I to jest ten zasadniczy problem.
Ja wiem, kto to jest akurat, ale
Ajaj. Okej, Michael Owen. Szło, szłoby się domyśleć. Yy, ty wiem tylko jak on się pisał. Okej.
jak on się pisał,
A, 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 a. O ty mała. Liverpool Milan. Ty, no nie wiem. Liverpool Milan?
że też nie wiem.
Nie, Fernando Torres nie grał w Milanie. Yy, yy, dobra, ja skipuję, bo nie wiem.
Liverpool Milan. Nie wiem. Poczekaj. Eee, to mógłby to być.
No właśnie tak ciężko sobie, tak na szybko.
Nie, bo jakby jest jakby ktoś oczywisty, ale nie mogę sobie go jakby do głowy.
No ja też właśnie jakoś tak. Dania i, i Ballon d'Or to myślałem, że to jest Laudrup, ale nie pasowało. Yy, a, a czy można dwa razy użyć tego samego gracza?
Okej.
A, można, okej. No i teraz al, albo ty, albo ja. <laughs> Tylko ja nie mam pojęcia.
Dania Juventus.
To jest jakiś niszowy, najbardziej niszowy młodziak, który ma siedemnaście lat. Nie, no nie wiem, ja skipuję tak szczerze.
No chyba trzeba poddać.
No.
Milan, Liverpool. Nie, poczekaj, jeszcze jeden. Nie, dobra, to trzeba poddać.
Dobra. No to niestety.
Myślałem, że Bakayoko, y, Milan, Liverpool, ale to są dwa inne, dwa inne Bakayoko.
No mógł, mógł.
Dwóch innych.
Mógłby, mógłby.
Dobra, ja zaczynam. Y,
Mm. O, tu cie-, ciekawe, ciekawe.
Cristiano Ronaldo, Atletico, Roma.
Paulo Dybala. Mm. A, tak, on grał z Ronaldo. Atletico Madryt. Mm. Morata grał w tym, w Atletico.
I tu się schodki zaczynają. <laughs>
Senegal Atletico. Ale, w, ale we włoskiej w sumie mało gra tych afrykańskich piłkarzy.
To to jest. No.
Tym bardziej takich bardziej znanych.
<laughs>
Yy, co to jest tutaj? Okej. <laughs>
Okej, nieźle, nieźle pomyślane.
Guardio. O, to może coś tutaj można poszpącić, myślę. A, ale to ja zaczynam.
No.
Yy, dobra, polecimy sobie najpierw tak.
Okej. Niemcy, Barcelona. Yy, Stegi.
Mm, Niemcy managed by Guardiola. Yy, to był ten Gundogan.
Managed by Guardiola, Euros winner. Winner. Eee, to może być lekki troll, ale spróbuję. O Boże.
Co? O!
Nie, złego wybrałem, złego wybrałem.
<laughs> Yy, Managed by Guardiola, Euro winner. Yy, Wygrał Euro, tak? I był trenowany przez Guardiolę. Kto ostatnio wygrał Euro? Hiszpania. No to ten, Rodri. Yy, no. A, pierwszy punkt dla mnie.
Eee,
Ty, a Benitez? To kto, kogo on trenował?
Liverpool przed Kloppem.
A, Liverpool. Romero. A, Tottenham, okej. Argentyna, Porto, nie wiem. O kurde, tu się takie polosowało, że... Yy, ten. Chciałem napisać, że Argentyna played with Beckham Messi, <laughs> ale ten. Coś mi się tutaj pomyliło.
W reklamach.
No właśnie, właśnie. Kurde. A Di Maria nie grał z Beckhamem?
Mógł grać w Realu. O, okej.
Kurde. Nie, bardziej myślałem w P S G tam pod, pod koniec.
No, też, też w sumie.
Ale niestety... Oj, dobre. A ja tego Beniteza tak, znaczy z nazwiska go tylko znam. Nie wiem, co on tam, jakich graczy prowadził, ale odpowiedziałeś mi, że Liverpool.
Tak.
I przed Kloppem.
Tak.
Yy, czyli gdzieś te lata takie... Okej.
dziewięćdziesiąte.
<laughs> Nie, takie wcze-, wczesne ten, wczesne dwa tysiące dziesiąte. Mm, ja nie wiem, więc skip. Porto i Ajax, no to jest jakieś proste mega na pewno. Tylko nie mam pojęcia. Okej, tylko łyk tutaj napoju, Coca-Cola, sponsorujcie mnie. Yy,
Czekaj, muszę pomyśleć. Ajax Porto. Albo Benitez Porto.
chyba Bednarek, wiesz, czy mógł być.
No pewnie. Pewnie tak. Eee, kto gra w Porto teraz? Oprócz
<laughs> I Pietuszewskiego jeszcze.
Na, no.
<laughs> Jeszcze ja znam te, tego samo. No ten, Johnny.
Really, nigga?
Nie mam pojęcia.
No to możemy skipnąć zawsze.
Nie, dobra, no to nie mam pojęcia.
O, o!
Okej, tutaj już
To mi się podoba. Eee, dobra. Czekaj, co?
Mbappe w
Ja jakoś źle piszę? A, ej, źle, źle napisałem. Oś ty.
<laughs>
Jedyne co widziałem.
Eee, Holandia trzy La Liga.
Ja wiem, kogo chcę dać, ale nie wiem, czy on wygrał trzy La Ligi. Skip, skipnąłeś? Serio?
Nie, nie trafiłem.
A. To zobaczymy, czy o tym samym myśleliśmy. Okej.
Myślałem o Frankie de Jong.
Okay. <laughs> Ja też.
<laughs> Eee, kurde.
Tak, to mógł inny wygrać. W sumie. W La Lidze mało gra dobrych tych Ho- Holendrów.
Ej.
O kurde. No, elitarna wiedza piłki. Mm. Manchester...
Nie wiem, czy... Jak, jak to wiesz, to słabo. Ja wiem, kto jest na United Barcelona.
O. Ja na razie nie wiem, ale się chwilę zastanowię. Czekaj, to, to, to może być bardzo, to może być bardzo głupie, ale...
W Ajaxie grał. Tyle wiem.
Oj, to było bardzo głupie. Ej, bo, bo kiedyś sprawdzałem coś na FotMobie i mi chy- chyba się wydawało, że Piqué grał w tym? W United?
Tak. Mhm.
Ej, to bym... Ej, to tego bym nie wiedział.
Okej.
Ehm, Serbia. <laughs> Okej. Okay. Ja wiem jedno tutaj. A, o Jezu, ej, to było proste mega. Ty, a ten na przykład? O, dobra.
O, Bednarek i Kiwior.
Ty, ej, dobrze. Tylko ja tutaj też nie mam jak tego wygrać, bo ja nie wiem.
No.
Mm, tak, bo to za długo to trwa. Eee, grał z Messi.
Played with Messi, played with...
<laughs> Saudi League. Czemu Lukaku jest biały?
<laughs>
On wygląda jak Mbeumo. Czemu Lukaku jest biały? <laughs> Czekaj, najpierw sprawdzę to, co myślałem. Ty, elitarna wiedza piłki.
Ej, bez kitu.
Elitarna wiedza piłki.
Eee, River Plate, kto istnieje z River Plate?
Ja czuję, że to jest moja runda, nie? Bo ja tu, ja tu mam kilka strzałów.
<laughs>
Dobra, najpierw coś oczywistego. Yy, ten Ronaldo.
No tak. Lukaku Saudi League. Eee,
O właśnie, to jest proste. Raczej, znaczy nie wiem w sumie jeszcze.
no po tym sezonie Bruno Fernandes pewnie, ale...
No, możliwe, możliwe. Są takie przesłanki.
Mm, no i
Czekaj, Saudi League z Lukaku. Ej, bo szczerze nie mam pomysłu. Eee, może ktoś z Chelsea poszedł do Saudi. Mm. Czekaj, Benzema nie grał z Lukaku. Ty. Tylko czy on jeszcze grał? Tak, on jeszcze grał. Okej. Teraz ty zaczynasz.
jest. Eee,
Lautaro Martinez. Mm. World Cup winner. Mm, mm, mm. Nie wiem, czy on był, kurde, w drużynie, kiedy wygrali World Cupa, więc na razie to zostawię. Atletico, kto grał? Ty, dobra. E, e, gdzie jest ten... Co?
może być...
A, no tak.
Dobrze.
No tak. Atletico Olympique Marsylia. Jeszcze z innych francuskich klubów tak.
Kierowcy na samym
Tak znam, ale z Marsylii nie znam.
Tam albo Żonobiki, albo pedofile grają.
<laughs> Co ty mówisz?
<laughs> No, mówię prawdę.
Ty, no ja skipuję ogólnie.
Francuz z Atletico, to mi pomoże, ale...
No ja znam, ale on, on chyba nie grał akurat w Marsylii. Znaczy nie wiem.
Eee,
Nie, no właśnie, on nie grał w tym, w Marsylii.
a, dobra. Znowu ja. Eee,
Ja dałem Lengleta, ale on nie grał w Marsylii.
a, no. W Barcelonie grał.
Mm, dobra, skipujemy to, bo już za długo. Eee, ile jeszcze ustalamy? Tak z dwie rundki może?
Okej. Buffon U S A. Buffon U S A.
Oj, ale chyba, chyba po tej.
No.
Ch- chyba po tej dwie rundy. Eee, Play to with Buffon. Grał z Buffonem gościu, który był w U S A. Nie ma takiej osoby. Eee, <laughs> UEFA Cup? U E Europa League winner. U- Z U S A. No też nie ma, no. Taka osoba nie istnieje. Eee, ten.
Aż. Dobra. O, tu już ciekawsze widzę.
Okej. Yy.
Yy, tylko kurde, nie wiem, nie jestem pewny. Aj, bo ja... Czekaj. O, dobra. Jednak się nie pomyliłem. Cristiano Ronaldo. To tu można go dać tak samo. Cristiano, o. <laughs> Okej. Ej, to mocne, to mocne. Ty, a ja wiem z Manchesteru United. User winner. Okej, czyli albo ja wygram, albo ty. Jeśli to wiesz. Mm. United Nigeria, kurde, to, to nie jest trudne wbrew pozorom. Nie, bo ja mam w głowie tylko Osimhena i Chukwueze. <laughs> Aż.
Może wygra w Galatasaray, jak nie patrzyłeś.
<laughs> O, czekaj, czekaj, czekaj. Ty, no ja naprawdę nie wiem, ale to jest mega proste, tak mi się wydaje. Mm. To jest taki najbardziej, kurde, obvious take.
Hejk.
Mm.
<laughs>
<laughs> No niestety, no ja nie mam pojęcia.
O Boże, tragedia.
Dobra, teraz decydująco. Chyba że będzie remis. Yy. Ja zaczynam. Play to Buffon P S G, no to proste. Yy, ale zro-, zrobimy coś innego.
Pokaż, co umiesz. Byli w Buffon P S, że to proste. Nie wiem, kto to. Eee...
Taktyka smoczego wilka, no.
<clears throat> Monaco played with Buffon.
To jest banalne.
<laughs> Nie, gościu.
<laughs> Jakie to jest banalne.
Boże, bo Monaco to ma Ansu Fatiego tylko, no.
<laughs> No. O, dzięki.
I Pogbę.
Aż ty. Musiał zabrać. Play to Buffon P S G.
Mm. Ej, bez kitu.
Ej, bo ja chyba wiem.
<laughs>
Ja chyba wiem to na górze samej.
Eee, jak on miał na imię? O Boże.
Johnny.
Ja chyba też wiem, ale zapomniałem, jak się nazywa.
Messi.
Okej, to nie jest on. <laughs>
Ha, ha, ha.
<laughs>
No i co? To by było chyba na tyle. Okej, a w dzisiejszym odcinku byłoby to już na tyle. Jeśli spodobał wam się film, o czym pamiętajcie.
Zostawcie łapkę w górę i subskrybera.
Tak, tak, dokładnie. Na moim kanale oraz na kanale kangoose'a, który będziecie mieli podpięty w opisie tego filmu. Także ja wam dziękuję jeszcze raz za oglądanie. E, no i siemanko.
Siemanko.